Dwie Nokie. Jedna to jest 3120, a druga, wyglądająca tak samo, jest 3100. A co najlepsze, jak się pisze, co najdziwniejsze, jak się pisze 3100 w Google, to wyjdzie zupełnie co innego. Trochę dziwne, ale patrzcie. Różnią się tutaj numerami. Ta sprawna ma A10805, a ta niesprawna ma A10605. Czyli inne. Czym się różnią, to na pewno jeszcze kolorem obudowy. Nie wiem czym jeszcze, bo patrzcie. Ta sprawna ma przycisk. Słuchajcie. Klika. A ta niesprawna, no nie ma przycisku. Nie wiem, czy to da się jakoś podmienić dla testu. Aha, nie, już wszystko jasne, patrzcie. Czekajcie, bo to jest... Tu pod spodem jest taki mały, nie widać, ale... Czekajcie. Tutaj pod spodem mamy taki mały przycisk. Jest. A w tej nie ma. Czyli jest urwany, czyli tej Nokii niestety nie uruchomimy. Albo czekajcie, mam inny sposób, żeby chociaż zaświeciła. Dobra, najpierw ta dwójka, czyli ta moja. Bateria, którą kiedyś z takiego telefonu, chyba widzieliście kiedyś na moim filmie. Ostatnio z Biedronki. Może nie tak ostatnio, ale kiedyś tam miałem z Biedronki. Podłączamy wtyczkę, w sensie złącze zasilania. I daleko do przedłużacza. Sprawdzamy, co się wyświetli, bo bateria jest naładowana. Zapiszczało. Widać jakiś symbol ładowania, czy nie? Czekajcie, ja spróbuję sobie przytrzymać. Działa. Czyli po prostu musi piknąć, bo normalnie ładowania nie wiem czemu nie widać na ekranie. A ja, widać takie delikatne. O, właśnie teraz widzicie, tylko bez podświetlenia, może dlatego nie widać. Teraz próbujemy tą drugą. Nie daje oznak życia? Chyba tak. Ktoś musiał ją nieźle zmasakrować. I teraz macie dwie obok siebie.